Jest z nami Tymek, który dzisiaj będzie eskortował zawodnika. Powiedz mi, jakie emocje tobie towarzyszą przed tą eskortą? Czy jest trochę stres? Czy jak to czujesz?
Szczególnie trochę stresu, ale myślę, że będzie fajnie.
A kogo chciałbyś wyprowadzać? Już macie już to ustalone? Macie to ustalone, czy to dopiero będzie ustalone?
Jeszcze nie mamy ustalone, ale ja bym chciał wyprowadzić albo Kuliga, albo Silinsa.
Okej, a skąd takie marzenie ci się wzięło, żeby zawodnika wyprowadzać?
Ponieważ zauważyłem na swoim pierwszym meczu, jak dzieci wyprowadzają, mi się zachciało już wyprowadzać.
A też grasz w koszykówkę?
Tak, będę grał od czwartej klasy, ponieważ moja szkoła gra w koszykówkę.
Patryk, powiedz nam, jakie emocje tobie towarzyszą przed takim wielkim wydarzeniem jak wyprowadzanie zawodnika na mecz?
No trochę stres i ekscytacja, bo takie coś może się już nie przydarzyć drugi raz w życiu.
A jak do tego doszło? Skąd miałeś takie marzenie, żeby wyprowadzać zawodnika?
No lubię koszykówkę, no i no.
Tego ci życzę i jak będziesz wyprowadzał zawodnika, to powiedz mu good luck albo żeby dobrze zagrał, bo dzisiaj musimy wygrać.
No, musimy.
Jest z nami Lidia, która będzie dzisiaj wyprowadzała zawodnika. Opowiedz mi, jakie to emocje wyprowadzać? To duży stres przed tobą, że będziesz trzymała zawodnika na rękę i będziesz mu w jakiś stopniu pomagała w tym meczu?
Tak, wielki stres.
I co, stresujesz się?
Tak.
A kogo byś chciała wyprowadzać?
Chatmana.
Kogo?
Chatmana.
Chatmana, okej. A kto jest twoim ulubionym zawodnikiem? Pewnie Chatman?
Chatman.
Tak.
A przed nami prezentacja drużyny gospodarzy. Powitajmy ich na stojąco. Arged BM Stal Ostrów Wielkopolski. Z numerem 77 kapitan drużyny Damian Kulig. Z numerem 0 Arunas Mikalauskas. Z numerem 3 Rodney Chatman. Numer 4 Wiktor Senio. Z numerem 6 David Bradley. Z numerem 7 Krzysztof Sulima. Numer 8 Michał Chyliński.
Z numerem 11 Aleksander Zalucki. Z numerem 15 Ojan Silis. Numer 21 Ajgar Skele. Numer 23 Jacek Lutecki. I z numerem 42 Nemanja Jurisic. I sztab szkoleniowy, trenerem Andrzej Urban, jego asystent Konrad Kaźmierczyk. Trener przygotowania fizycznego Artur Pasek, fizjoterapeuta Łukasz Wipszczak, Krzysztof Studlarz, menedżer Łukasz Wojciechowski, AGM Stal Ostrów Wielkopolski. I pozwólcie Państwo, że przedstawię trójkę sędziowską.
Marysia, za tobą eskorta zawodników. Kogo eskortowałaś?
Damiana Kuliga.
Jakie to emocje, jakie tobie emocje towarzyszyły? Stresowałaś się, coś powiedziałaś Damianowi? Był czas, żeby z nim chwilę porozmawiać, czy nie?
Nie było czasu, ale powiedziałam powodzenia i super zabawa.
Super. I co polecasz każdemu dziecku uczestniczenie w takiej stalowej eskorcie? Fajne, fajne to przeżycie, na pewno zapamiętasz to do końca życia.
Tak. Zapamiętam super przeżycie.
Marysia, gratuluję ci, było super.
Dziękuję.
Agato, za tobą stalowa eskorta, jak ci się podobało? Jakie emocje towarzyszyły i kogo eskortowałaś?
Skalę. I to były super emocje i na pewno polecam wszystkim. Na pewno nie było czasu, ale bardzo fajne przeżycie na pewno.
A skąd ten pomysł, żeby wziąć udział w stalowej eskorcie? Kto cię do tego zachęcił? Czy sama chciałaś, sama to zauważyłaś i stwierdziłaś, że fajnie byłoby to coś w czymś takim brać udział?
To było tak, że po prostu mojej koleżanki tata zgłosił mnie i ją i dostałyśmy się. No i po prostu ja już od dawna chciałam wyprowadzać koszykarzy i chodzę na zajęcia takie. I bardzo, bardzo zawsze chciałam wyprowadzać takich no, koszykarzy. Bardzo zachęcam i to są na pewno zawsze, na pewno to zapamiętam i że naprawdę jak ktoś się zgłosi, to są bardzo, czasami jest trochę stres, ale jest bardzo fajnie.
No tak, ale jesteście młodzi i trzeba takie sytuacje, im szybciej się nauczycie, tym chyba lepiej dla was.
Tak, to bardzo było fajnie, ja się bardzo cieszyłam, że się dostałam.
Dobra, dziękuję i gratuluję, było super. Tym jak rozmawialiśmy przed eskortą, mówię, że trochę stresu, ale jak teraz po tym wszystkim i kogo wyprowadzałeś?
No teraz jest fajnie, ale wyprowadziłem Szatmana i było bardzo fajnie.
I co było trochę stresu, jak wytrzymałeś, jak wychodziłeś na ten parkiet, jak tyle osób skandowało Stalówka?
No trochę było stresu. Zachęcam młodych kibiców Stal Ostrów, żeby wyprowadzać koszykarza Stali.